Nie, no dobra, ale tak serio, no to chodź.
Po co?
No zapraszam, ja stąd nie wyjdę. Uhuhuhu.
Ty jesteś chory psychicznie?
To jest Grzymisław, a to jest Grzymisława.
Ty, ale ty jesteś chory psychicznie?
To jest Grzymisław i Grzymisława.
Skąd ty te zwierzęta wziąłeś?
Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holidays, popłyniemy w piękny rejs. Holly, holly, holiday, one patrzą na mnie, wiem. Holly, holly, holidays, holly, holly, holiday. Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj kupię sobie kozę. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się. Chodzi o kozę, o zwierzę. Nie chodzi o żadną inną kozę, to będzie po prostu zwierzę. Zwierzę takie o malutkie, które je po prostu sobie trawkę. A dlaczego to robię? Przede wszystkim dlatego, że kamerzysta niedawno przeprowadził się o tutaj i spędza tam większość swojego życia. Aktualnie go nie ma, zresztą mogę to udowodnić, że go nie ma. Otworzę po prostu. Pusto, nikogo w środku nie ma. Ale kamerzysta tutaj właśnie spędza większość swojego czasu. No i wyobraźcie sobie, jeżeli będzie miał współlokatora, którym będzie koza. Będzie miał po prostu przesrane, nie będzie miał życia do końca.
To co, jedziemy?
Dlaczego to robię? Bo mi się po prostu nudzi w życiu i chcę się pośmiać z ludzi gorszych ode mnie. Koza będzie mieszkała z nim, a w dzień będzie sobie biegała po całym ogródku.
Dobra, to co, lecimy, Marek?
Jestem mistrzem, nie? Przyznaj to.
<laughs> No super.
No przyznaj to, że jestem mistrzem i że jestem zajebisty.
No jesteś mistrzem, Marek, jesteś zajebisty.
Kto jest najlepszy? No kto jest najlepszy?
No Kruszwil, Kruszwil.
No napiszcie mi, kto jest najlepszy. Ja jestem najlepszy. Kto by załatwił kozę jak nie ja?
To co, lecimy, Marek?
Tylko ja jestem w stanie załatwić kozę, tak?
Dobra, chodź, lecimy.
Ja.
Chodź.
A wiesz, ile koza kosztuje? Ja biorę rasową kozę za dwa tysiące złotych.
Ile koza kosztuje?
Bo kozę kupisz za sto złotych, ale ja biorę rasową kozę z rodowodem, która kosztuje dwa tysiące złotych.
Dwa tysiące złotych za kozę? Kozę.
Tak, dokładnie. Ja nie będę się cackał, ja biorę najdroższą, jaka tylko jest. Zatem jedziemy po kozę. Człowieku, ja w tym momencie jaram się tak jak nigdy. Za chwilę, już za chwilę będzie z nami koza. Prawdziwa koza. Rozumiesz to?
No rozumiem, rozumiem.
Rozumiesz? Rozumiesz to, co ja teraz powiedziałem?
<laughs> Rozumiem, no kupiłeś kozę.
Za chwilę będziemy mieli kozę, która zniszczy życie kamerzyście za dwa tysiące złotych.
Za dwa koła.
I gnojek będzie miał przesrane. Ta koza będzie go męczyć jak tylko się da. Ty, a jak ona go zeżre?
Co jest?
Czy one nie są mięsożerne?
Nie, no koza go nie zje.
Ja mam pomysł na kolejny film.
Jaki?
Przykleimy do niego trawę i będzie go skubała.
Trawę do...
Łapki w górę i robimy taki film. Przyczepiamy do kamerzysty.
A na co my to przyczepimy, ty?
No na taśmę, albo na cokolwiek, nie wiem, weźmiemy jakąś zieleninę, żeby po prostu go skubała całego. Ale te filmy będą piękne. Człowieku, patrz co mam, patrz co mam, kozy, Jezu, jakie śliczne.
No co, kozy. A weź ją poczęstuj czymś. Masz coś ze sobą?
Uhuhuhu. No tak, ja wziąłem sobie żarcie dla nich. Ale zajebiste kozy, widać je dokładnie, bo jest ciemno już trochę.
Dodaj im coś. Widać.
O, ja cię kręcę. Którą bierzemy? Tą.
Tą weź, tą malutką, no.
Tą.
Weź, bo mała jest.
Zajebista jest, zajebista, dwa tysiące złotych za taką kozę. Wow, naprawdę, w szoku jestem.
Fajne.
Piękne zwierzęta. A tu zobacz jeszcze, jest, czy może małe? Takie malutkie.
Ty, to dawaj tą, tą małą.
O, ja cię kręcę.
Tą małą dawaj, gdzie ona jest? Tutaj.
Zajebiste. Dobra, to ty słuchaj, weź pieniądze i zapłać i do samochodu pakuj.
Dobra.
I jedziemy.
Dobra.
Zajebiste są te kózki. Świetne zwierzęta.
Ty, Marek, to nie jest prze...
Jezu, czy wy to widzicie?
To nie jest przesada?
Kozy, kozy w Audi A pięć. Uhuhu.
Jezu, jak ona jest śliczna.
Patrz, jaka ta urocza!
Ale ona zje kamerzystę. Wzięliśmy najagresywniejszą, jako tylko, jak tylko było.
Ty, Marek, żeby ona mi ucha nie ogryzła.
A patrz na to!
Spokojnie, spokojnie. Ona nie jest agresywna. Ją wyuczymy, żeby była agresywna tylko i wyłącznie w stosunku do kamerzysty. Zobaczcie ten ryj. Ten ryj będzie żarł kamerzystę. Gnojek będzie miał zniszczone życie przez właśnie tą kozę. A tą małą wzięliśmy sobie tak for fun.
Tak po prostu, bo jest śliczna i bardzo chciałam taką być.
Ale nie mogę się doczekać, aż ten gnojek zobaczy tą kozę.
Ty, Marek.
On już wtedy, jak ją zobaczy, to wie, że będzie miał przez najbliższy czas przesrane.
A ile ty za tą małą kozę jeszcze dałeś?
Za małą, mała była troszeczkę droższa.
Droższa?
Trzy i pół.
No nie powinna być tańsza, że mniejsza?
Ale po prostu bardzo mi się podobała.
Nie, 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 bo ona jest świeżutka, tak? Chodzi o to, że niedawno się urodziła i nie wiem, chyba możesz ją sobie wydresować jak chcesz.
No dobra, no. A to nie jest przegięcie, że tyle pieniędzy za kozę?
Bo, bo chyba ta starsza już jest wyuczona, yy, dlatego za nią dajesz mniej. Nie, nie wiem, o co chodzi. Zawsze jest tak, że zwierzęta młodsze są tańsze. No po prostu je wychowujecie sobie od dzieciństwa. A ja tą małą wychowam tak, żeby zniszczyła życie kamerzyście. Widzimy się już.
Przestań! To nie zabójca, tylko słodkie zwierzątko. Patrz, jaka kochana.
Wytresujemy małego na zabójcę. Kamerzystę.
Patrz, jaka kochana.
Także już wróciliśmy, kozy są aktualnie zamknięte nigdzie indziej jak w szopie kamerzysty, ponieważ dowiedziałem się od znajomego hodowcy, który zajmuje się właśnie hodowlą takich i podobnych zwierząt, że najlepiej na pierwszą noc w nowym miejscu zamknąć się właśnie w takim pomieszczeniu jak ta szopa, z dostępem do owsa, wody i rozłożyć im siano. Kamerzysty nie ma aktualnie w szopie, najprawdopodobniej uderzył dzisiaj w jakiś melanż, ponieważ jest niedziela. Nie mogę już się doczekać tego, aż wróci i dozna istnego szoku na to, z kim będzie mieszkał. A ja jutro rano nagram wam jego reakcję na jego nowych współlokatorów, którzy zniszczą doszczętnie jego życie. Także widzimy się rano. Zatem witam się z wami już następnego dnia. Kamerzysty nadal nie ma, poszedł w bardzo gruby melanż, że do teraz nie może wrócić, jest godzina trzynasta, a jego nadal nie ma. Niestety musimy na niego poczekać, żeby nagrać jego reakcję na to, że będzie mieszkał z kozami. I to jest właśnie najgorsze w tym filmie, że śmieć idzie sobie na melanż, nikogo o tym nie informuje. Ja tutaj siedzę, czekam, żeby zobaczył te zasrane kozy, a on łaskawie nie może przyjść. Brak szacunku. I dobrze mu tak. Jeszcze bardziej cieszę się, że będzie mieszkał z kozami. Ale dobrze, niech emocje opadną. Zrobiliśmy ogrodzenie, kozy będą miały dosyć dużo miejsca do biegania, dosyć dużo trawy, na pewno nie będą u nas głodne, będą u nas miały ciepło ze względu na to, że mają taki domek, szopę kamerzysty. Wchodzi się tutaj w taki sposób, jak się otwiera, tak czy tak?
Nie no, do środka, do środka.
Do środka. Wchodzimy tutaj, ty, ale weź coś zrób z tymi drzewkami, tak? Przesadź je.
No dobra.
Wchodzi się tutaj właśnie w taki sposób. Jesteśmy z tyłu szopy. Tutaj chyba jeszcze nigdy nie nagrywaliśmy. No i mamy naszą piękną szopę, a w niej nasze kozy. Zobacz, jakie śliczniutkie kozy. Ale one tak cuchną, tak śmierdzą jak nic. To jest jeszcze większy smród niż w tych sklepach tanich. Wiesz, o co chodzi, te sklepy.
No wiem, wiem, kojarzę, kojarzę.
Ubogie sklepy. A wiesz, jak je nazwałem?
Jak je nazwałeś?
To jest koziołek Grzymisław, a to jest koza Grzymisława.
Aha.
I ta koza jest mamą Grzymisława, tak?
Super. Mhm.
Także to jest matka, a to jest jej syn. Tak właśnie w taki sposób to wygląda. Ale ja wpadłem na pomysł, żeby od razu tego nie pokazywać kamerzyście. I tyle. Zrobimy z nim sobie normalną gadkę, wiesz, jak ojciec z synem, gdzie ja jestem ojcem, gdzie ja jestem królem. Oczywiście to wiadomo, co on robił, pogadamy sobie z nim troszeczkę, a dopiero później pokażemy mu kozy.
Dobra, chodź może sobie usiądziemy na tarasie, co? Poczekamy na niego.
Mam jeszcze nadzieję, że reakcja będzie taka, jakiej się spodziewam. Chociaż w sobie bez różnicy. Dopiero później się przekona, jakie te kozy są naprawdę. Bo już zaczynamy je tresować. Szkoda, że nie są mięsożercami. Czekamy na kamerzystę, tak?
No tak, to chodź na taras.
Zapraszam Państwa do oczekiwań wraz z nami.
Co to jest?
O, weź załóż y, maskę, bo ja nagrywam.
W dupie to mam, co to jest?
Koniecznie maskę załóż.
Nie, co to jest, się pytam.
Dobra, bo będziesz na internecie bez y, maski.
A dlaczego ty tu płot postawiłeś? No chyba jesteś niepoważny, że to jest twój teren, a to jest mój teren.
No zaraz ci powiem.
No co ty sobie odgrodziłeś?
Za, ale to wcale nie znaczy, że to jest twój teren, a to jest mój teren. Załóż maskę, bo ja chcę nagrać.
Nie, nie założę, najpierw wyjaśnij mi, o co chodzi.
Zaraz ci wyjaśnię, tylko załóż tą maskę.
Mówiłem ci, że idę na imprezę, a ty wykorzystujesz to, że ja wszedłem sobie na imprezę.
Na jeden dzień to tylko do filmu, człowieku. Do jednego filmu.
Ale będziesz to wyciągać potem.
No wyciągniemy, przecież to jest wbite na trzydzieści centymetrów, spokojnie. Załóż maskę i pogadamy normalnie. Co chcesz, żeby wszyscy widzieli twoją twarz?
Nie dodawałeś tu betonu?
Nie no, nie ma betonu, to jest po prostu w trawę wbite. Nie masz co się stresować. O, i pięknie maseczka założona.
Na pewno?
Co?
Na pewno betonu nie dałeś?
Nie no, beton jest tam niżej.
Dałeś beton czy nie?
No, to dotknij sobie, zobacz. Także weź wstań. Co, ty nie umiesz nagrywać?
Dawał beton czy nie? Służący, uważaj, dawał beton czy nie?
I co? No nie, no nie dał nic, no.
A po co wy to zrobiliście?
No po prostu wbite jest w ziemię.
No to jest twój teren, no to jest mój teren.
No nie, nie, poważny jesteś, człowieku. Ja to zaraz wypieprzam.
No a co?
Wy, pomożesz mi to wywalić?
Tam jest wejście.
Ale co?
Pomożesz mi to wywalić?
To, to chcesz wyrwać?
No pewnie, że tak, no co, ty normalny jesteś, człowieku, no zaraz co on sobie zrobi.
Albo nie, inaczej. Tak czy inaczej to jest twój teren. Bo nie zrobiłem tego celowo. To tak po prostu wyszło samo z siebie.
Że mi odgrodziłeś, yy...
Prze- zupełnie serio, zupełnie przypadkowo. Zupełnie przypadkowo odgrodziłem ci teren.
Dobra, kamerzysta może iść do szopy, potem to ogarniemy.
Ale ty serio, przypadkowo to zrobiłem, zupełnie przypadkowo. Nie chciałem odgradzać przecież terenu. Tutaj wchodzisz? Tak, dobrze, dokładnie, do środka. No tutaj będziesz musiał tego chwasta przesadzić.
No wchodzisz, czy ja mam pierwszy?
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale co, chyba podoba ci się ogrodzenie?
Że, że co? A po co mi to ogrodzenie, skoro tu jest ogrodzenie?
Czekaj.
Po co mi podwójne ogrodzenie?
Yy, bo czasami tam intruzy przychodzą. I chciałem po prostu zwiększyć twoje bezpieczeństwo.
Moje bezpieczeństwo.
Nie no, po prostu, żebyś nie przechodził. Chyba ci wystarczy tyle miejsca.
Nie, nie wystarczy mi tyle miejsca i zaraz o tym porozmawiamy.
Policzymy sobie zaraz metraż. Czy, czy nie chcesz znać metrażu? Myślę, że dwadzieścia metrów będzie. Nawet więcej.
No nawet trzydzieści.
O i zobacz, jeszcze tutaj pełne bezpieczeństwo, full ochrona.
Dobra, jak, jaki jest kod?
E, kod, ale to ja nie mogę na filmie tego powiedzieć. To mogę ci...
Mów, mów mi, jaki jest kod, bo zaraz się zdenerwuję na ciebie, serio.
Ale to ja nie mogę na filmie powiedzieć.
No dobra, to odblokuj to po prostu.
No dobra, ale nie nagrywaj, bo przyjdą tutaj i będą wchodzić. Mogę ci pokazać tak, wiesz. Widzisz dobrze? Kod mogę ci podać bez problemu. O, odblokowane. Znasz kod?
Tak, znam.
I patrz, bierzesz to tak, kłódkę sobie przewieszasz, zamykasz.
Odblokuj. No dobra, już wystarczy, dziękuję, proszę opuścić teren.
Nie no, to odsuń się, ja otworzę.
Po co masz otwierać? Wyjdź stąd po prostu, Marek. Wyjdź, wyjdź stąd, Marek.
No.
Wyjdź stąd. Ja już sobie nie życzę.
Nie wyjdę, nie wyjdę.
Nie życzę sobie, żebyś tu przebywał, rozumiesz?
No dobra, no to ja teraz może w twojej szopie zamieszkam.
No zamieszkaj sobie.
Nie, no dobra, ale tak serio na to chodzi.
Po co?
No zapraszam, ja stąd nie wyjdę.
Uhuhuhu.
Ty jesteś chory psychicznie?
To jest Grzymisław, a to jest Grzymisława.
Ty, ale ty jesteś chory psychicznie?
To jest Grzymisław i Grzymisława.
Skąd ty te zwierzęta wziąłeś?
A wiesz, jak to są zwierzęta? To są kozy.
No ty jesteś chory, ty jesteś niepoważny człowieku.
To są twoi nowi współlokatorzy.
Ale zobacz, jak się patrzy na ciebie.
Chcesz pogłaskać?
No ty chyba jesteś... Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź, wyjdź stąd.
Ale to przecież kozy muszą gdzieś mieszkać, tak?
W, w tym momencie wyjdź stąd.
Kozy muszą gdzieś mieszkać.
Yy, skąd ty te kozy wzięliście? Trzeba je
Ale ja
No on kupił gdzieś to.
odwieźć.
ci nie, ja ci nie powiem, to jest mój teren, ja będę tutaj sobie przytrzymywał kozy, jakie chcę, ile chcę.
Skąd, skąd, Błażej, skąd wzięliście kozy?
Jak będziesz się awanturował, to jeszcze więcej zwierząt tutaj przyniosę.
Ale no mówię ci, że on skądś to kupił, no ja nie wiem, skąd to wziął.
Trzeba to odwieźć, człowieku.
To jest najlepszej jakości koza. Dwa tysiące za jedną i trzy i pół tysiąca za drugą.
A kamerzysta w sumie
To są z rodowodem kozy.
Chodź, no chodź.
będziesz miał...
Ej, no nie, no zostaw kozę, zostaw.
Nie, nie.
Ona, on...
No to no niepoważny jesteś, człowieku.
One są tak uparte, że nie pójdą. One już znają swojego właściciela. One nie są głupie, one mają tutaj sianko, wodę, to ci stąd nie pójdą.
No człowieku, kozę mi przyprowadziłeś? Ty jesteś nienormalny?
Ale one już stąd nie pójdą, bo tutaj mają za dobrze, nigdzie ich nie wyniesiesz.
Ale kozę?
Wiesz, gdzie one wcześniej mieszkały? W baraku jakimś. A teraz zobacz, jaki luksus mają, także nie pójdą ci, nie ma opcji. Nie wyniesiesz.
Ja nie będę z kozą spać.
Nie będziesz? A kto będzie? Ja?
No nie wiem, może ty, może to, może to twoja nowa dziewczyna jest.
Kto tutaj mieszka?
Lepsza na pewno niż wariatka. Ja na pewno z tym nie będę spać.
Tego nie można kwestionować, że lepsza niż wariatka, ale... Patrz, jak ona skończy karmić cycem, to będziesz miał mleczko. Tylko musisz umieć wydoić. Wiesz, jak się doi?
No chyba jesteś niepoważny, ja nie będę z tym czymś spać
Na internecie
Ale w sumie, ale w
w szopie.
sobie przeczytasz.
sumie na kaca dobre mleczko.
Kozie jest najzdrowsze podobno.
Ty jesteś chory?
No na kaca, no ponoć zdrowe to jest.
I co, ja mam doić kozę yy, yy...
<laughs> No ja nie wiem co, ja nie wiem jak to się robi, no.
Codziennie będę tutaj przynosił kubek owsa.
Ale co ja, jak ty sobie to wyobrażasz, że co, że ja będę spać koło kozy, potem będę ją doić i będę sobie film nagrywać? Jesteś nienormalny, człowieku? Weźcie tą kozę w tym momencie, weźcie tą kozę i odwieźcie ją do właściciela.
Ale to ja jestem właścicielem.
No ale to Marek jest właścicielem nowym.
No już jest napisane moje nazwisko.
No to bierz ją do domu.
Tak, tak, do domu.
No weź ją do domu.
A gdzie się trzyma zwierzęta? Na ogrodzie. Tak jest przynajmniej.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd, w tym momencie wyjdź stąd.
No dobra, ja idę, idę.
Już, wypadł, wypadł.
Chodź, chodź. Ty służący, chodź, idziemy.
Wypadł. Nie, ty zostajesz, ty, ty, ty wypadł stąd, a ty
Ale...
A, no weź z nim wywiad przeprowadź, okej?
zostajesz. Wy... Wypadł!
Wywiad z nim zrób.
No przecież zrobię, zrobię.
Wywiad.
Wyjdź stąd.
No idź pożal się do kamery, jaki ty, to ty poszkodowany jesteś. A w sumie jesteś, także... Ale zajebiście się na ciebie patrzy za tego płotu.
Ale mu krzywdę zrobię. Za, zrobię ci krzywdę, przysięgam ci, że zrobię ci krzywdę.
Dobra, dobra, kamerzysta, uspokój się, chodź.
Panie, jak gospodarz wyglądasz?
Nie zrobię mu krzywdę.
Jak farmer.
Chodź, chodź tu.
Nie no, zdenerwował mnie, no człowieku, no.
No nie, chodź, kamerzysta, no. Czekaj, kurde.
Co, masz jakiś problem z moimi kozami? O co ci chodzi?
No już zawalony, bierz te kozy.
Ja nie biorę tych kóz, to są twoje kozy teraz. Znaczy moje, ale na twoim terenie. No ej!
Bierz te kozy, już! Bierz te kozy, bierz te kozy.
Co? Przestań!
No co przestań, co, co, co ty robisz sobie?
To są moje kozy, kto je sprowadził tutaj? Ja?
Bierz te, bierz te kozy, tam na chatę je bierz.
Nie będę brał tych kóz! Specjalnie za ogród, żeby były kozy! Co ty sobie myślisz?
Bierz te kozy. Wyjdź stąd i bierz te kozy.
Będziesz miał mleko codziennie świeże. Podziękuj!
Dobra, kamerzysta, słuchaj, ja mam pomysł.
Idź, farmerze, do swoich kózek.
Ja też mam pomysł, wy, wy, wypieszczaj stąd, już.
No to idź, farmerze, do swoich kózek.
I dlaczego wzięliście?
To jest moje, do spania.
No jest twoje.
Wypie... Wypieprzaj stąd.
Kozy ci to zjedzą, idioto. Lepiej nie bierz tego.
Czemu te kozy na chatę wpieprzyć?
W tamtą stronę.
Słyszysz? Na chatę.
Na chatę mu?
Oczywiście, że tak.
Ale ty, słuchaj, te kozy są dużo warte ponoć. To weź może sprzedamy.
Nie, nie chcę tych kóz.
No to sprzedamy je.
Nie, biorę te kozy i wpieprzam na chatę.
Co tam?
Mówię ci na poważnie. Prze przegiął, przegiął, przegiął.
Naprawdę? Ty, ale przecież one wszędzie tam nasrają.
Co, co, co tam gadasz?
No i dobrze.
Dobra, weź to zostaw na razie tutaj, potem sobie to weźmiesz, bo ci zjedzą.
Zostaw to. To mi zjedzą.
Kozy!
No zjedzą ci, przecież one wszystko je...
Wyjdź stąd!
Kozy! Weź mu powiedz, że to zjedzą przecież, no.
Weź, weź, zostaw to na razie, bo zaraz jak mu dasz te kozy, to, to wtedy sobie to włożysz.
Wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Dobra, jak ty chcesz je wziąć?
Normalnie przypinam i wyciągam. No chodźcie, tej mała, ta mała jest słodka, ale...
No ale ta duża też jest słodka. Zobacz, jaka fajna.
Co, patrz, śpi słodko.
Dobra, przypinasz ją czy co?
Kurczę, szkoda mi tych kus, ale on nie powinien w ogóle tak robić.
Ale dobra, na chacie będą miały fajnie w sumie, ty. Będą biegały, starały gdzie chcą.
No w sumie tak, lepiej. Ona pójdzie za mną, czy nie?
Pójdzie, pójdzie.
To chodź.
Znaczy powinna przynajmniej.
Chodź.
Dobra, słuchaj, ja ci sprzedam patent.
Chyba jej się spodobało tutaj. Jaki patent?
Weźmiesz sobie chrupka.
Jakiego chrupka?
Bierzesz chrupka, dajesz jej chrupeczka i ona wtedy idzie za tobą, zobacz. Cyk, dawaj, no, dawaj, niech wstaje. Widzisz? No.
Chodź.
I co idzie? No daj jej chrupka, daj. I daj, ja ci dam drugiego, dobra? No.
Musimy jak najszybciej przejść. Chodź. Chodź.
Chodź tutaj, jak on ją nazwał?
Fifi.
Grzemisława, tak?
Już mi sława, chodź.
A czemu ty na nią Fifi zawołałeś w ogóle?
Nie wiem, tak mi się jakoś skojarzyło. Chodź.
Ty, uparta, nie? Jeść chce, jeść chce, ale nic więcej.
Muszę ją chyba na ręce wziąć.
No ja nie wezmę jej na ręce, no przecież ona duża jest. Ile ona waży? Z trzydzieści kilo?
Chodź, Fifi. No chodź. No co ona tak...
Wiesz dlaczego? Bo ona dziecka pilnuje. Musi wziąć dziecko na ręce.
Jak dziecko na ręce?
Normalnie, no musisz wziąć dziecko na ręce, wtedy ona pójdzie za tobą.
Myślisz?
Mhm.
Chodź, mały. Poczekaj, odepnę ją. Bez sensu, żeby była przypięta. Chodź, malutki.
Chodź, chodź. Ale fajna, co?
Chodź. Chodź, Fifi.
Chodź.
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 Chodź. No chodź.
Chodź.
No chodź.
Chodź.
Chodź, idziemy.
Trzymaj chrupkę, chodź.
Chodź.
Chodź, chodź.
Chodź, idziemy na chatę.
Chodź.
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 No chodź.
Grzemisława, chodź. Patrz, jak reaguje, ty. Wyszkolona. Dawaj, dawaj, chodź. A co, normalnie do, do chaty chcesz mu je wpuścić?
No normalnie do chaty, na co ty sobie wyobrażasz? Chodź.
Ty patrz, idzie, nie?
Idziemy. No za mały mi idzie pewnie, nie? Ale zobaczcie, jaki ten malutki jest słodki.
No słodziak, mój Jezu. Dobra.
Ale się wkurzy, co?
<laughs> Na pewno.
No już, już, spokojnie, mały.
Ty wiesz, ile one srają?
Ja nie wiem, jak ją trzymać. O, tak będę trzymać.
Tak?
Ona wejdzie po schodach?
No nie, nie wiem, ona umie czy nie? Chodź.
Chodź.
Umie, umie. Patrz, patrz, umie. Czekaj, otwarte? Otwarte.
Chodź.
Chodź. Chodź.
No chodź.
Gdzie ty chcesz je dać?
No tutaj, wypieprzymy. Chodź.
Chodź. Chodź, chrupka ci dam. Chodź, chrupeczka dostaniesz, chodź. Ty patrz, jak one biegają. <laughs>
Maruś!
O co tu chodzi?
No, zaraz pokażę, co przeprowadziłem. Patrz, patrz, jak mleko ssa, widzisz? Pa.
Ty, ale będzie beka, jak ona się zaraz tu zesra, nie?
<laughs> To jest dobra kuska, tak?
Co on tam robi, ty on nie słyszy?
Maruś!
Ty jesteś poważny?
No co, no przyprowadziłem.
No co tu się w ogóle dzieje?
No kozę przyprowadziłem.
To nie jest miejsce dla
A gdzie jest Marek? Na co, tam jest miejsce dla kóz u mnie?
Tutaj debil?
No tam jest specjalna zagroda dla kóz zrobiona.
No ty debilu! Co ty zrobiłeś? To nie jest miejsce dla kóz!
Chodź, kochanie, chodź, już cię zabierzemy.
Ej!
O Jezu, chodź.
Wyjdź stąd, zresztą nie masz wstępu na ten teren!
<laughs>
Idź stąd! Wypadł w tej chwili z domu! Co ty myślisz sobie, że masz mi kozę przyprowadzać? Idź stąd! One srają i mieszkają.
Ale...
Chodź.
Jezu, weź dawaj to.
Gają.
Chodź, zobacz, tu jest twoje dziecko.
Zabieraj te kozy!
No chyba jesteś niepoważny, te kozy, te kozy są
Zabieraj je w tej chwili!
Tam jest
twoje, cześć.
Zabieraj je!
specjalna...
Zabieraj te kozy! Słyszysz? Zabieraj je!
Grubo.
Ty mendo głupia, zabieraj te kozy!
Grubo, grubo.
Eee, jaki debil, patrz.
Za grubo. Ale zobacz, jakie one są słodkie, jak one tam, o Jezu, zobacz, oko malutka.
Co?
Tak do ciebie wrócą!
Okej. Ale chyba spodobało im się na chacie. Będą ci srały do lodówki. O, tak.
Dobra, idziemy stąd?
Zaraz przyjdzie z tymi kozami pewnie idiota.
No chodź tu! Chodź! Ty, koza! No chodź!
Marek, czemu te kozy uciekają?
Chodź, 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 chodź!
Nie wierzę, same problemy.
Chodź! Jezu.
Czemu te kozy uciekają?
Uciekły. Masakra.
I co teraz?
Chodź no. No co za debil. Co za debil je wypuścił. Już były zamknięte. Było im dobrze. No cóż no. To to moja wina?
Zadowolony był.
Ty mendo, co ty zrobiłeś?
Idź stąd.
No jak? Zobacz, co z kozami zrobiłeś. Teraz latają gdzie chcą.
A mnie to obchodzi.
No jak to co, co cię obchodzi? One mają tam mieszkać.
Niech sobie mieszkają u ciebie, to jest twój dom i twoje kozy.
Nie, w żadnym wypadku. Bierzesz te chrupki i masz się zgarnąć. Specjalnie dla ciebie je kupiłem.
Widzisz, jak mi się chce?
Masz co zrobić, mnie to nie interesuje. Będziesz mieszkał z tymi kozami.
Tak będę je codziennie wypuszczać, nie? Będą...
A co, chcesz mieć zwierzęta na sumieniu, jak uciekną? One muszą tutaj być, bo inaczej uciekną.
A jak ci uciekną, jak jest teren cały zagrodzony?
No to ja zrobię dziurę jakąś, żeby się nie wypuszczał.
Zaraz jakieś lisy je pożrą, biedactwo.
Chodź, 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 kuska, chodź.
Chodź, chodź ze swoim dzieckiem,
Co za gnój, co?
Wiesz.
chodź. Będziecie mieszkać w szopie.
Nie wiesz, jego dom może robić co chce, nie?
Masz, masz, chodź, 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 chodź.
Ale mój ogród.
Chodźcie, będziecie mieszkać w szopie.
No i co zrobisz? Co zrobisz, kamerzysta?
Dobra, to w takim razie ja spadam.
Śliczność.
Znaczy, jeszcze wezmę sobie te kozy jutro na film.
Czekaj, dajmy jeszcze je do szopy.
A później już są twoje.
Bo jesteś niepoważny człowiek.
No, jutro jeszcze bierzemy je na film?
Do jutra to ma ich nie być. Nie wiem, jak to zrobisz, ale ma ich nie być.
Dobra, ja idę zrobić rzeczy, które muszę zrobić, tak?
Proszę bardzo, proszę. O, kozy zamknięte w szopie.
No to także ja idę zrobić rzeczy, które muszę zrobić.
Patrz, jak cyca.
Dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie wraz z udziałem Kus. Coś jeszcze ktoś ma do powiedzenia? Chyba nie.
Ja mam do powiedzenia, że do jutra mają zniknąć. I nie obchodzi mnie, jak to zrobisz.
Tak.